Dzisiaj będzie trochę next-genowo. Porozmawiamy sobie trochę o PlayStation 6, nowym Xboxie oraz jak ta nowa generacja będzie wyglądać. Zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony MADz i dzisiejszy materiał poświęcony będzie sprzętom nowej generacji, konsolom nowej generacji, żeby być bardziej szczegółowym. I oczywiście chodzi mi o sprzęty, które dopiero zostaną wydane za jakieś 2-3 lata i o tym też za chwilę porozmawiamy. Zaznaczam to ze względu na to, że nadal wiele osób twierdzi, że PlayStation 5 i Xbox Series S i X to są konsole nowej generacji, mimo że to są konsole obecnej generacji, ale ze względu na to, że dużo gier nadal jest wydawanych nadal na wcześniejszą generację i obecną generację, to ta nomenklatura strasznie się miesza. Więc dzisiejszy materiał poświęcony będzie PlayStation 6 i nowemu Xboxowi, który pojawi się pewnie za jakieś 2-3 lata. I no, chciałem chwilę zająć się tym tematem ze względu na to, że wygląda na to, że ta nowa generacja będzie trochę inna niż dotychczasowe, ze względu na to, że wydaje mi się, że wchodzimy już w taki okres, gdzie te nowe generacje będą się tak trochę bardziej rozmywać. Zresztą w pewnym sensie widzieliśmy to już tej generacji, chociaż skarżono się, że to głównie dlatego, że był COVID, że ta epidemia, więc to przejście z tamtej generacji na tą generację dłużej trwało, ale wydaje mi się, że to jest tylko taka trochę wymówka, chociaż co nie zmienia faktu, że oczywiście pandemia miała swój wpływ na branżę i jak to wyglądało, co nie zmienia faktu, że ogólnie te różnice między generacjami będą się zacierać z kilku powodów. Jeden to cenowy, drugi to sprzętowy, trzeci to po prostu software'owy. Więc może zacznijmy od cen. Ceny sprzętów obecnej generacji są już drogie. No, powiedzmy sobie szczerze, Xbox z miesiąca na miesiąc podnosi ceny swoich Xboxów. Już pomijając fakt, że po prostu tych konsol nie ma, to dodatkowo jeszcze, że tak powiem, podniesie cenę, bo tych konsol nowych po prostu na rynku prawie w ogóle nie ma. Więc te ceny są już w ogóle horrendalne. Ostatnio sprawdzałem, to chyba 2600 czy 2700 za Xboxa Series X, tego czarnego. Biały jest chyba trochę tańszy, więc Wydaje się, że PlayStation to chyba raczej taniej jest w porównaniu z Xboxem obecnie, bo można za 1800, 900 PS4 tą Digital Slim gdzieś znaleźć, zwłaszcza na promocjach. No Pro jest droższe, chociaż tak jak wspomniałem we wcześniejszym materiale, można nawet już za 3000 kupić nówkę nieśmiganą, tak jak ja to zrobiłem przedwczoraj, więc no, są takie ceny, ceny są wysokie, a jeżeli chodzi o nową generację, no nie będzie tanio, to na pewno wiemy, bo widzimy, jaka jest ekonomia i ile kosztują te konsole, ale chciałem, no takie małe porównanie, już o tym wcześniej mówiłem na kanale, Sony i Microsoft będą miały zupełnie dwa różne podejścia do nowej generacji. I nie tylko o cenę, ale też i o sprzęt i sposób wytwarzania, może produkowania gier, może tak to powiem. Sony, pomimo tego, że albo może dzięki temu, że ich konsola nowej generacji będzie trochę słabsza w sensie sprzętowym, to ma być mniejszy chip, z tego co słyszałem, oferujący trochę mniejsze możliwości, ale dzięki temu będzie tańszy w produkcji, bo wiecie, to jest kwestia tego, że mniejszy chip mniej kosztuje, mniejszy chip produkuje mniej prądu. Jak produkuje mniej prądu, wtedy nie jest wymagany aż taki duży, skomplikowany system chłodzenia. Jak jest system chłodzenia mniejszy, to i obudowa mniejsza. Więc tutaj parę dolarów zaoszczędzą, tu parę dolarów zaoszczędzą i tak na dobrą sprawę się tego trochę nazbiera i wychodzi na to, że wtedy taka konsola w produkcji, zwłaszcza na premierę, potrafi być 100-200 dolarów tańsza, co ma oczywiście później przełożenie na końcową cenę produktu, którą my widzimy w sklepie. Więc tak, Xbox nowy będzie, z tego co słyszymy, mocniejszy, ale to też będzie wynika z tego, że Xbox bardziej zbliża się do PC-ów i zaraz też o tym porozmawiamy. Zaraz porozmawiamy o komponencie software'owym, czyli o całym programowaniu. Więc cena będzie wysoka, to na pewno, chociaż PlayStation 6 będzie, z tego co słychać, tańsze, więc będzie bardziej przystępniejsze też, bardziej przystępne, jeżeli chodzi o klientów. Zresztą no, samo Sony teraz już kombinuje z PlayStation 5, jak tu obniżyć cenę, więc no, pomimo tych drożejących ceł i w ogóle no, cena tej Slimki nadal jest w miarę tania, zwłaszcza tutaj w Europie. W Stanach to tam wszystko ostatnio podrożało, bo ich prezydent trochę poszalał z tymi <laughs> cłami.
chciał, dobra, nie będę wchodził w politykę. W każdym razie, no tam teraz mają trochę drożej, chociaż Europa no, też tanio nie ma. I te PlayStation 6 dzięki zoptymalizowaniu całej produkcji tej konsoli, tak żeby była w miarę tania, no trafi do większej ilości ludzi. I teraz tak, Xbox będzie mocniejszy, oczywiście, ale będzie też sporo droższy i to wygląda na to, że całkiem sporo. Chociaż z Xboxem to też będzie taka sprawa, że no będzie ten Xbox od Microsoftu, ale też będą urządzenia od firm zewnętrznych, już kilka razy na ten temat mówiliśmy, więc no będzie większy może wybór różnych urządzeń, ale te urządzenia też nie będą tanie, bo czy to Asus, czy MSI, czy jakakolwiek inna firma produkująca takie urządzenia zgodne z Xboxem, licencjonowane od Microsoftu, może ta na licencji Microsoftu, one tanie nie będą, bo te firmy będą musiały zarobić na tym sprzęcie. A Sony znowu, nie dość, że będzie miała tańszą konsolę w produkcji, to na początku generacji założę się, że przynajmniej przez parę miesięcy pogodzi się z tym, że nawet trochę będzie tracić pieniędzy. Sony zawsze tak robi. Więc ja akurat uważam, że Sony PlayStation 6 będzie dużo tańsze niż Xbox, co ma swoje plusy i minusy oczywiście, bo no, tak jak mówię, no, sprzętowo PlayStation będzie ustępowało nowemu Xboxowi. Czy to będzie miało aż taki realny wpływ na wygląd gier, jak one będą działać, no to zobaczymy, bo mieliśmy przykład PlayStation 5 i Xboxa Series X i widać, że jednak deweloperzy potrafią lepiej wykorzystać cokolwiek tam w PlayStation 5 się znajduje, niż na przykład takiego Xboxa. Xbox musi nadrabiać tą dodatkową mocą i tak na dobrą sprawę na mecie lądują właściwie razem z takim samym wynikiem, w sensie te gry wcale się aż tak bardzo nie różnią między Xboxem a PlayStation. Chociaż trzeba przyznać, że akurat jeżeli chodzi o teraz, już po 5 latach, 4 latach, 4, 5, to te gry nowej generacji, już te nowsze faktycznie, widzicie sami, nawet mam tą nomenklaturę nowej generacji, te nowsze gry, które są tylko na tą generację, to już faktycznie lepiej wykorzystują możliwości Xboxa. Co nie zmienia faktu, że jak przyjdzie co do czego, jeżeli chodzi o optymalizację gier na przyszłą generację konsol, no to Sony znowu będzie miało tutaj oczywiście przewagę, którą nadal ma. I pomimo tego, że Sony może oferować trochę słabszą konsolę, to w rzeczywistości nikt tego bardzo nie zauważy. I nawet jeżeli Sony, nawet jeżeli PlayStation, nawet jeżeli Xbox by się tym razem jednak postarał i dostarczył te dobrze zoptymalizowane narzędzia, to nie sądzę, żeby Xbox miał jakąś wielką przewagę, jeżeli chodzi o uruchamianie gier. Bo wiecie, Są plotki, to na razie jeszcze nie jest wszystko potwierdzone, że nowy Xbox będzie jakieś 30-40% mocniejszy ogólnie, nie chodzi już teraz o teraflopy, ale o ogólną wydajność systemu. Ale wiecie, no jeżeli ten system nie będzie dobrze zoptymalizowany, jeżeli deweloperzy nie będą wkładać trudu w optymalizację na ten konkretny sprzęt, no to te 30-40% może się skurczyć do 10, 15, 20%, a to już są naprawdę takie różnice, że nikt tego bardzo nie zauważy. Zresztą widzimy to teraz właśnie z PlayStation 5 i Xboxem Series X, albo nawet teraz część osób się skarży, że właściwie PlayStation 5 Pro to właściwie żadna tam wielka różnica, bo oferuje raptem 20-30% lepszą wydajność ogólnie niż Xbox Series X i właściwie w grach tego bardzo nie widać. I tak i nie, to zależy, kto czego oczekuje. Faktycznie te gry na PlayStation 5 Pro, że tak powiem, nie szokują tak, że widać od razu ogromna różnica między Xboxem czy PlayStation 5 i PlayStation 5 Pro. No ale te różnice tam są. Jeżeli ktoś lubi lepszą grafikę, lepszą wydajność w niektórych też tytułach, no, chociaż są też takie tytuły, które niestety cierpią przez też <laughs> znowu optymalizację, kiepską optymalizację na PlayStation 5 Pro. Mam nadzieję, że to się w przyszłości jeszcze trochę poprawi. W każdym razie, no te różnice nie są jakieś wielgachne, tak? Więc no, konsole jak to konsole, zawsze mówię, jak ktoś naprawdę chce najlepszą wydajność, zwłaszcza jeżeli chodzi o wydajność, to komputery PC, taka jest prawda. Chociaż no, tak ciągle nam narzekamy na różne rzeczy, jeżeli chodzi o tą generację konsol i chyba zrobię taki materiał oddzielny, bo dużo się dzieje, jeżeli chodzi o obecną generację, dużo zmian i nie każdy jest do końca zadowolony, ale trzeba przyznać, że obecna generacja jednak przyniosła to, że faktycznie 60 klatek na sekundę w grach stało się standardem. Oczywiście to nie jest tak, że to jest wymagane i są gry, które nie dowożą albo mają raczej kiepską wydajność, ale właściwie już to jest standardem, że gry na konsolę zawsze w większości oferują wybór między grafiką lepszą a lepszą wydajnością. Albo po prostu gry są dostarczane po prostu, które oferują co najmniej 60 klatek na sekundę, problemu wtedy w ogóle nie ma, tak? Więc nie ma co tak narzekać znowu na tą generację, szczerze powiedziawszy. A nowa generacja przyniesie oczywiście nowe technologie i nie tylko jeżeli chodzi o taką moc, ale widać, że zarówno Sony, jak i Microsoft bardzo stawiają na sztuczną inteligencję, więc no, już teraz machine learning w PlayStation 5 Pro jest dobrze wykorzystywany w PSSR, chociaż teraz będzie jeszcze lepiej niedługo z FSR 4, które ma być dostarczone, więc dzieje się i myślę, że nowa generacja konsol, no, która prawdopodobnie, no, że tak powiem, stanie się rzeczywistością pewnie za jakieś 2-3 lata. Mówi się, że Xbox w 2027 roku, PlayStation, no się wahają, że tak powiem, insiderzy. Niektórzy mówią 27, niektórzy mówią 28. Zobaczymy. Ja bym stawiał chyba jednak na 28 rok, bo to tak więcej czasu da Sony. Zresztą Mark Cerny ostatnio powiedział o kilku latach, nie raczej dwóch, także kilka lat to raczej brzmi jak 3 niż 2, ale to wiecie, to są czyste spekulacje, bo Tom z More Law is Dead ostatnio twierdzi, że plany Sony ma, by PlayStation 6 zostało wydane mimo wszystko w 2027 roku jeszcze, więc no, będzie się działo i zobaczymy, jak to będzie. Szczerze powiedziawszy, no ja zawsze jestem ciekaw tych nowych zastosowań, tych nowych technologii. Mnie najbardziej interesuje właśnie to zastosowanie sztucznej inteligencji w konsolach. Trochę nam obiecywano tej sztucznej inteligencji w tej generacji, mało tego było, bo właściwie tylko Xbox Series X wykorzystywał sztuczną inteligencję do Auto HDR. PlayStation dopiero z PlayStation 5 Pro zastosowano PSSR, ale no, ma to sens ze względu na to, że PlayStation 5 nie miało sprzętowego wsparcia dla sztucznej inteligencji, dla machine learning, w sensie akceleracji tych obliczeń, więc dlatego mało było to wykorzystywane, chociaż były gry jak Spider-Man w jakiś tam sposób wykorzystuje sztuczną inteligencję do różnych rzeczy. Naughty Dog, przepraszam, Insomniac Games o tym mówiło, ale tak jak do grafiki, czy do kompresji danych itp. Itd., dopiero te technologie pojawią się później. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja jak zawsze, ja jak zwykle lubię takie technologiczne nowinki, więc będziemy tutaj dużo rozmawiać na ten temat. Będzie się działo, coraz więcej się pojawi informacji na temat tych nowych sprzętów, więc jak lubicie takie materiały, to polecam subskrypcję mojego kanału, bo na pewno będę o tych rzeczach dużo tutaj mówił. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!